System ochrony zdrowia w Polsce praktycznie nie istnieje tak, jakbyśmy sobie go życzyli, żeby był jakiś taki bardzo przejrzysty. Wszystko to, co się dzieje, to jest niewiadoma. My działamy na zasadzie planowania roku. Ja opracowując strategię pięcioletnią, muszę co roku ją kompletnie zmieniać, bo zmieniają się decyzje, zmieniają się parametry i praktycznie jest ciężko zaplanować cokolwiek, żeby rozwijać działalność. Ale jakoś sobie radzimy, bo to jest umiejętność Polaków, że potrafią w trudnych sytuacjach znaleźć wyjście. Okazuje się, że CKR w tym roku zupełnie nieźle wyszedł, choć zapowiadało się bardzo źle. Ten rok również zapowiada się dobrze, choć otworzyliśmy nową działalność, sanatorium. Okazuje się, że sanatorium znakomicie uzupełnia cały system rehabilitacji ruchowej i w tej chwili już kompatybilnie działa z oddziałem ogólnoustrojowej rehabilitacji neurologicznej i jest uzupełnieniem całego kompleksu leczenia w naszym centrum.